Witam serdecznie w kolejnym odcinku Świat z Papieru. W poprzednim odcinku pokazałem Ci, jak zrobić pojazd z rolki po papierze toaletowym. Dzisiaj chciałem Ci pokazać, co możesz zrobić, żeby Twój pojazd był odrobinie ładniejszy. Ponieważ nasz pojazd jest wykonany z takiej oto rolki po papierze toaletowym, nie wygląda on zbyt pięknie. Możesz zmienić optykę, obklejając to po prostu kolorowym papierem, lub możesz też to równie dobrze pomalować sobie farbką na jakiś kolor. Już będzie wyglądać to ładniej. Ja przygotowałem taki szablon, który wystarczy pokolorować. Możesz do tego użyć takich flamastrów lub kredek. Po kolorowaniu naszego szablonu wystarczy go wyciąć po zewnętrznej linii. Tak powinien wyglądać teraz. Teraz wystarczy tylko posmarować naszą rolkę klejem i przylepić na to szablon, tak aby jego łapki kończyły się właśnie na tym zagięciu. Wtedy będzie to tak wyglądać, jak gdyby on się podnosił, jak dojdzie do jakiejś przeszkody. Ma taki fajny efekt.
Jak widziałeś, ten pojazd yy, nieźle sobie radzi, więc życzę przyjemnej zabawy przy majsterkowaniu. Dziękuję za subskrypcję i zapraszam na następny film.